Siemaneczko! Z tej strony DuckHunter i dzisiaj coś, na co długo czekałem, czyli łowienie spinningowe ultra lekkie z nowiuśką wędką od Shimano Force Master. Wyrzut tutaj mamy od pół grama do 4,5, więc dzisiaj w grę wchodzą tylko malutkie blaszki i woblerki. Mam nadzieję, że jakiś okonek większy lub pstrąg zawita na... O kurczę! No na pewno nie żmija. Nie, tym razem akurat zaskroniec. <laughs> Ale mnie nic nie powstrzyma i tak tu idę. Nienawidzę węży. Nasze poszukiwania ryb zaczynamy od mojej ulubionej miejscówki nad tamą. O, już było uderzenie. O, już było uderzenie razy dwa. Ale niestety się ukuł chyba. Kurczę. Musiał się ukuć, a pstrągi są strasznie płochliwe. Ajajajaj. Obławiam to miejsce, ale już prawdopodobnie bez rezultatu. Ogólnie dzisiaj jest taki zamysł, żeby obejść tą całą rzekę, tego punktu właśnie i sobie, ja wiem, z kilometr w dół. Zobaczymy, gdzie się podziały te pstrągi i okonie. Oprócz jednego brania nie ma nic więcej. Parę pstrągów widziałem, przewinęło się. No i będziemy ich szukali po prostu dzisiaj. Gdzie one się znajdują. Rzucę jeszcze parę razy, ale wątpię, że coś złapiemy. I pójdziemy sobie w dół rzeki.
Jest pierwsza ryba dnia. Taki okonek. Uuu, leszczyki płyną. Ale ich jest. O kurde. Nie wiem, czy je widać. Chyba widać. Ale tych leszczy tu jest. Ja cię kręcę. Zobaczcie, ile ich tu płynie. Ja cię pierdzielę. Pa, pa. Cała ławica. A, wszędzie te leszcze. A ich nie chcemy. <laughs> Tutaj jedynie ze spławiczkiem. I kukurydzą się przejść. Albo na metodę. Znowu. Ale maluszek. O, zaatakował. Pięknie, pięknie. To nie pstrąg. <laughs> Kleń. Zobaczcie. O ty. Rzucił pinią taki klenik. W końcu jakaś ryba. Uciekaj. Myślałem, że pstrąg, a to kleń. Na takiego woblerka niebiesko-zielonego, żółtego. Ale w końcu jest ryba. Ulga. To już klasyk. Schowałem kamerę, to zaczęły brać. Trzy okonie takie. Oj, znowu jest. Dobra, jednak nie kamera. O, ten już większy. Taki piętnastek. Jednak nie kamera, a miejsce i pora chyba sprzyjają. W końcu są ryby. Rozkręcamy się.
Widzę tutaj klenia pod moimi nogami. Ciekawe, czy przeatakuje. Płynie, płynie. Tu jest centralnie pode mną. Kurde, znowu te leszcze, zobaczcie. Uhu. Ładny. Praktycznie taki sam. Ale jaja. W końcu. Jest pstrąg, tylko muszę tam zejść do niego. Tylko przyszedłem na tą starą miejscówkę. I zobaczcie, pstrąg. O, kurde. Zejdę do niego. O, dobra. W końcu. Taka dwudziestka. Uciekaj szybko. Nareszcie ryby. Wystarczyło wrócić na tą miejscówkę, tak myślałem, że tak będzie. Kolejny kolega. Laskroniec. No. Ohyda. Zobaczcie. Jak sobie płynie. Proszę. Kleń. O, po drodze jeszcze klenia spotkaliśmy. Klenik. O, ten to się szarpie. Uhuhu. Chodź tu. O, ten już większy. Chyba największy z dzisiejszych rybek. Taki pstrążek. Uciekaj. Zobaczcie. Byłem tu wcześniej i nic. Jednak decyzja o powrocie była dobra. Znowu było branie. Wrócimy tam, gdzie o, ale pociągnął. Wrócimy tam, gdzie zaczęliśmy, a później jeszcze pójdziemy sobie na tamtą miejscówkę, gdzie mieliśmy tą dużą rybę.
Kurde.